Widzę, że się nie da od tego uciec. Game over. <laughs> Klip jakiś jeszcze zrobiłeś? Jak robisz klipy, to one się i tak zapisują na streamie i na koniec streama mogę obejrzeć i ewentualnie opublikować, więc... A, rozumiem. No a link jest, no. A nuż ktoś może wejdzie i zobaczy. O nie, to jest ten dziad za mną. Może mnie nie dogoni. Roślinka pożarta. Tak? Gdzie... Nie, znaczy nie wchodziłam w to, ale pokazuję na czacie, że jest cały czas ten link. Może ktoś inny spróbuje wejść w niego i zobaczyć. No i ten dziad tutaj już jest. Już jest, już czyha, on czeka po prostu na mnie. Ale udało się, że spadł. Więc zrobimy szybki skok i idziemy dalej. O nie. Ale mamy schronienie! Oto i ono, trzecie schronienie. A, ale brakuje nam jedzonka. Jednej muszki. W sumie nawet i dwóch, bym powiedziała. O, gdzie to teraz muszkę dostanę? Może tu gdzieś? Co to jest? Jakiś kabel? Tak wygląda. Ale proszę państwa, mamy muszki. Chodź tu do mnie jakaś muszko. Tu jeszcze woda jest, ale wody się boimy, wody nie chcemy. Nie jestem w stanie tam wejść? Tak on się dostać wyżej. Złapałam muszkę? Nie, to jest kamień.
No chodź do mnie jakaś muszko. W sumie najlepiej to dwie muszki by się przydały tak naprawdę. Kurde, nie jestem tutaj w stanie nigdzie się przedostać? Tam mnie nie chcę wpuścić. Może tu gdzieś dostanę muszkę? Sandbox item unlocked. Okej. New arenas. Okej. Jakieś takie te można odkrywać dodatkowe. Ogólnie wszystko spoko i wszystko fajnie, tylko problem się robi taki, że no problem się taki robi, że ja tak naprawdę nie mam robaczka do zjedzenia i nie mogę się położyć spanko, a jak zacznie się deszcz, no to mnie zabije. Kupiłeś Diablo 4? Na jakiej to niby było promce, że to ci się opłacało? Szkoda, że tych waszek nie mogę zjeść tak w sumie. No ale tu już się pojawiły takie no. Zostawcie mnie. Zostaw mnie. Tam się nie mogę dostać. Kurde, niedobrze, niedobrze. No weź tu na tą długą, dokładnie tak. Dobra. Nie mam tutaj do wzięcia. O kurde, ten się umie wspinać po tych? No i mnie chwycił. Za kark. Okej. A, rozumiem. Wszystko jasne w takim razie. Kurde. Dobra, spróbujmy raz jeszcze. Dobra, od razu tutaj zjedzmy, bo tutaj jest łatwiej zdobyć robaczki.
<laughs> Jednak będzie leciał ten niemiecki laptop. Z tą upośledzoną klawiaturą. Okej. Rozumiem. To w takim razie, no nie wiem, szczęścia z nowym laptopem, co nie? Na niemieckiej klawiaturze. Idź sobie. Sad normalnie. Chociaż tyle, co nie? Szanujemy roślinkę i lecimy dalej. Dobra, i lecimy jeszcze raz do tego samego schronienia, co zawsze. Nie, tu do tego chcę po środku. O, dokładnie tak. No, to jak mówiłeś ostatnio, że ten Black Friday w Niemczech o wiele lepiej wygląda niż w ogóle w Polsce. Dlatego mówię, będę musiała do ciebie pisać, jak będę telefon zmieniała. No, w Polsce na Black Friday tak naprawdę zwiększają ceny po to, żeby na Black Friday je obniżyć do tych standardowych cen i powiedzieli, że mają promkę. A. No cóż, no. Dobra. <laughs> Oj, tam przeżyjesz z tą niemiecką klawiaturą. Dam radę. Dobra. Wstaliśmy w naszym schronieniu. I trzeba lecieć dalej. Zobaczymy, co nam los przyniesie. W sumie bym się... Spadaj! Krzyt, krzyt. Dobra. W sumie tutaj nie jestem w stanie zrobić tego takiego fajnego wyskoczku.
To i tak chyba nie podskoczę na tyle wysoko, żeby ten złapać. Ale fajnie wiedzieć, że tutaj będą ten... Że tu można takie dodatkowe nagrody zdobywać w tym wszystkim. Ale zobaczymy, czy jestem w stanie... Co to za dziwny... Dobra, nie chcę wiedzieć, po prostu nie chcę. To mówię ci, że ja będę do ciebie pisać, jak będę telefon po prostu zmieniać. Myślę, że to i tak mnie taniej wyniesie niż ten. No taniej mnie to wyniesie niż tak ten, żebyś kupił i sobie go ten za przesyłkę zapłacę, niż tak naprawdę kupienie w Polsce. Powiem ci, że telefon to raczej nie będzie miał niemieckiej ten klawiatury, jak go sobie ustawię na polski. No to chyba raczej jak ją ustawię na polski, to nie będzie miała układu niemieckiego. Czy mi się tylko tak wydaje? <laughs> Nauczę się najwyżej niemieckiego, no. A tu mam te do wspinaczki mogę sobie... Jej! Sandbox item. <laughs> To co mnie tutaj wkręcasz, co? Cwaniaku. Dobra. Co tam pójdziemy? Ty zawsze byłeś podły, to o czym my tu w ogóle dyskutujemy? Tam jest jakaś... Aha, czemu? O Jezu, jak one się tam... Boże, jak one się tam pożerają. A ja spadłam tu do nich jeszcze. To przypadkiem, to przypadkiem. Czy one się nawzajem jeszcze jedzą? Boże. Kanibalizm z pełną parą. Zostaw mnie!
Zrzućcie się na dół jeszcze, czy coś, że mogę sobie wrócić po robaczki. Czemu te wszystkie robaczki się tam koło nich fokusują? Po to, żebym ja tam poszła i że ten... Została ugryziona pewnie. Na milion procent. Niech sobie spadną tutaj do nich. Pływajcie tu sobie w wodzie, pływajcie. No nie, i akurat te wszystkie robaczki mi uciekły. Czy mogę go zjeść? Czy ja właśnie zwymiotowałam? Dobra. O nie! Chwycił mnie! No co za dziad! Nie, nie zrzuciłam palmy. Ja tą palmę wcześniej jadłam, wiesz? Ja ją wypluł chyba. Nie wydaje mi się, żebym ją po prostu zrzuciła. Dobra, ale pójdziemy i wezmę sobie tak naprawdę tego. Wezmę sobie robaczki zjem. Żebym mogła spanko mieć w razie czego. Jezu, znowu dwa te. Jeszcze jakieś... Zostaw! Zostaw mnie! Uff. Czy mogę w spokoju sobie tu zjeść robaczkę? O. O! Kwiatek. Ten kwiatek jest zajebisty. Dobra. No ale... Robaczka nie wzięłam. Mam jednego. Tylko ten dziad już przyszedł tutaj. Ice. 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 Tu na dole nie ma robaczka? No tak średnio. No, widzę cię. Widzę cię, dziadu. Zejdź mi stamtąd, bo nie będę mogła przejść. A ja potrzebuję przejść tym przejściem. No chodź tu. No, sturlaj się tam na dół. No dajesz. No co za...
No, to jak się spuścił tutaj, żeby... Nie, zostaw mnie. Nie, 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 nie. No wracaj tam, wracaj. Co jest? O! No i problem zażegnany. A sobie tutaj wrócę na chillerce. Dobra. W sumie się zaraz pewnie deszcz będzie zbliżał. A nie, w sumie miałam dużo czasu. Ale dobra, mogę się legnąć.